Cześć, nazywam się Adam Borowski. Witajcie w kolejnym odcinku cyklu Porozmawiajmy o nieruchomościach. Dzisiaj na warsztat bierzemy plusy i minusy zakupu nieruchomości z rynku pierwotnego. Moim i waszym gościem jest Weronika Ostrowska, doradczyni z trzyletnim doświadczeniem w rynku pierwotnym, od 2 lat w firmie DeveloperGo Nieruchomości.
Zgadza się.
Dodam, że z sukcesami, ponieważ Weronika została debiutem roku 2021 w firmie, także jeszcze raz gratulacje. Weroniko, jak ty się czujesz w rynku pierwotnym? Czy to jest twój konik? Jak to wygląda?
W rynku pierwotnym bardzo swobodnie. Fajnie, naprawdę. Lubię zarówno sprzedawać i pierwotny, i rynek wtórny. Lecz moim zdaniem no, łatwiej mi jest też przekonać gdzieś tego klienta kupującego jednak do tego rynku pierwotnego, przedstawić mu więcej tych zalet, tych plusów, bo generalnie no, fajnie jest móc wykończyć to mieszkanie po swojemu, kupić to, co chcemy, to, co sobie wymarzyliśmy, a przy rynku wtórnym niestety no, z pewnymi rzeczami musimy się jednak pogodzić.
Weroniko, jakie widzisz plusy zakupu z rynku pierwotnego?
A więc tak, przede wszystkim uważam, że największym plusem jest to, że możemy to mieszkanie wykończyć według własnych upodobań, pod siebie, tak jak chcemy, na co nie możemy liczyć przy zakupie z rynku wtórnego, tak? Kupując mieszkanie urządzone już przez kogoś, no albo z pewnymi rzeczami musimy się jednak pogodzić, albo najzwyczajniej w świecie je zmienić.
Okej. Jakieś jeszcze inne aspekty, które widzisz, jeśli chodzi o zalety takiego zakupu?
Tak, jak najbardziej. Przede wszystkim możemy sobie wybrać chociażby stronę świata, tak, usytuowanie mieszkania, piętro, metraż. Szukając mieszkania z rynku wtórnego, no niestety musimy, tak jak już wspomniałam wcześniej, z pewnymi rzeczami się pogodzić. A tutaj mamy duże, duże pole do popisu, możemy sobie wybrać. Zaliczałabym do głównych.
Mieszkanie szyte na miarę. Możemy sobie spróbować wybrać.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Chociaż teraz pula tych mieszkań jest coraz mniejsza, ponieważ podaż trochę spadła. Deweloperzy zakręcili kurek z nowymi mieszkaniami. Pewnie będą powoli to regulować i będzie tego coraz mniej.
Tak, no też mamy coraz mniej tego miejsca, tak, w mieście. Gdzieś tam głównie te nowe mieszkania, nowe inwestycje są albo bardziej, że tak powiem, wciśnięte, jeśli chodzi o centrum, ewentualnie są budowane bardziej na obrzeżach miasta, tak, gdzie ta infrastruktura jest troszkę zawężona.
No i tak w ten prosty sposób przechodzimy jednak do wad tych nowych nieruchomości. Mówisz o obrzeżach, o słabszych lokalizacjach, o tym, że często i gęsto jest to jakaś plomba wciśnięta między inne bloki. Jakie widzisz wady zakupu nieruchomości z rynku pierwotnego?
I właśnie to jest wadą, tak? Kupując mieszkanie z rynku pierwotnego posadowione gdzieś bardziej w centrum miasta, musimy liczyć się jednak z tym, że ono gdzieś jest ciśnięte pośród starszego budownictwa, ewentualnie jeśli jest nowe na obrzeżach miasta, nie mamy tak rozwiniętej tej infrastruktury, tak? Więc generalnie to uważam za taki minus.
Jeśli chodzi o to, jakie ryzyko ponosi nabywca takiej nieruchomości, na co powinien uważać?
Powinien uważać przede wszystkim na to, od jakiego dewelopera, tak, kupuje mieszkanie. Różnie bywa, bardzo rzadkie są takie sytuacje, uważam, na rynku, ale jednak mogą mieć miejsce, że jakoś tam w pewien sposób deweloper się, że tak powiem, wykrzaczy, tak i nasze pieniążki, inwestycja po prostu przepadnie. Tworzone są oczywiście rachunki powiernicze, więc jest to duże, duże bezpieczeństwo dla kupującego, ponieważ środki, które nabywca wpłaca na dany rachunek powierniczy, są dopiero pobierane po ukończeniu danego etapu budowy przez dewelopera, ale różnie to bywa, tak więc zawsze jakieś tam ryzyko istnieje.
Okej, a co z cenami tych nieruchomości? No, najczęściej są po prostu droższe.
Tak, ceny mieszkania deweloperskiego, mówię tutaj o Białymstoku, są już naprawdę wysokie. Trzeba też liczyć się z tym, że oczywiście musimy je wykończyć, tak? Możemy wykończyć słabiej, lepiej, no każdy gdzieś tam pod siebie, ale generalnie, finalnie ujmując te koszta, myślę, że to jest na pewno droższy interes niż zakup mieszkania z rynku wtórnego.
Zapytam o Twoje doświadczenia. Jesteś w tym biznesie od 2 lat. Który z rynków preferujesz? Rynek wtórny czy pierwotny? Czy nie ma to dla Ciebie kompletnie żadnego znaczenia?
Powiem tak, zależy od klienta, zależy czego poszukuje, ale fajnie czuję się właśnie w rynku pierwotnym, tak? Fajnie w rynku pierwotnym, jakoś staram się zawsze to zobrazować, zwizualizować dla tego kupującego to mieszkanie. Uważam, że lepiej się nawet czuję proponując, pokazując takie inwestycje w trakcie budowy gdzieś tam, niż mieszkania, które już są obecnie wykończone, są z rynku wtórnego, gdyż tak jak mówię, każdy kupujący ma jakieś swoje wyobrażenia, no i nieraz jest ciężko, ciężko po prostu przekonać, tak? Bo tak jak wspomniałam, z pewnymi rzeczami niestety musimy się tutaj pogodzić, a aranżując wszystko od nowa po swojemu, no będziemy mieli tak jak chcemy.
No, aczkolwiek czasami na tym etapie dziury w ziemi trzeba włączyć trochę wyobraźni lub gdzieś tam zasięgnąć opinii eksperta lub architekta, bo to też zawsze, zawsze jest taka opcja.
Dokładnie.
Nasza poprzednia gościni, Natalia Chowańska, dużo mówiła o tym, że widzi same plusy, czy dużo plusów w tym, że mieszkanie z wielkiej płyty to jest coś, co ma jakieś zalety versus to, co jest na rynku pierwotnym. Jakie jest Twoje osobiste zdanie na ten temat?
No ja mam troszeczkę inne tutaj zdanie w tym temacie. Jednak decydując się aktualnie na zakup mieszkania, wybrałabym to nowe budownictwo, chociażby ze względu na samą strukturę budynku, części wspólne, nowe części wspólne, ładne klatki, co dla mnie osobiście też jest ważną rzeczą. Coraz bardziej rozwinięta modernizacja tego budynku, chociażby ładowarki elektryczne, tak? Teraz w wielu budynkach się nowych pojawiają panele słoneczne, co też na pewno wygeneruje jakieś mniejsze koszty. No nie znajdziemy, nie ukrywajmy, nie znajdziemy tego w starszym budownictwie. Sąsiedztwo. Głównie gdzieś młodzi ludzie, tak? Młodsi ludzie kupują te nowe mieszkania, starszych albo są wynajmowane, albo mieszkają starsi ludzie, więc to jest też dla mnie duży plus.
Weroniko, jakich dokumentów powinniśmy oczekiwać, wręcz żądać od dewelopera?
Przede wszystkim powinniśmy żądać prospektu i generalnie w tym prospekcie znajdziemy wszystko, czego potrzebujemy. Dowiemy się wszelakich informacji, które są nam potrzebne, jeśli chodzi o rzuty mieszkania, rzuty parteru, całego budynku, pięter, o całą specyfikację generalnie budowy, etapy poszczególne, kiedy wpłaty jakich transz, kiedy zakończenie poszczególnych etapów budowy, wszystko, czego powinniśmy oczekiwać, w tym prospekcie znajdziemy.
Czyli oczywiście ten proces zakupu tej całej dokumentacji różni się w kontekście rynku pierwotnego, a rynku wtórnego. Jak to operacyjnie wygląda?
Tak, troszeczkę się to operacyjnie różni, gdyż przy rynku pierwotnym najpierw przystępujemy do umowy rezerwacyjnej, po czym składamy wniosek kredytowy, otrzymujemy pozytywną decyzję wstępną, wtedy dopiero przystępujemy do umowy deweloperskiej, a na końcu do umowy ostatecznej, aktu notarialnego, przeniesienia własności.
Te różnice.
Natomiast przy rynku wtórnym po umowie przedwstępnej składamy na podstawie tego wniosek kredytowy, otrzymujemy decyzję oczywiście pozytywną i wtedy w tym momencie przystępujemy do aktu notarialnego i po wszystkim wypłacane są nam pieniążki z kredytu, a przy rynku pierwotnym jest to troszeczkę wcześniej, gdyż przed oddaniem budynku do użytku pieniążki są już wypłacone.
Weroniko, jakbyśmy teraz, jak oceniasz aktualny rynek pierwotny? Co się dzieje? Co się dzieje w biurach sprzedaży deweloperów? Jak to postrzegasz?
Uważam, że na chwilę obecną fajnie to wszystko ruszyło, gdyż cofając się te kilka miesięcy wstecz, no nie ukrywajmy, ale raczej ci deweloperzy i biura sprzedaży nie miały co robić. Teraz bardzo fajnie się to wszystko ożywiło, też na pewno dużo tutaj pomaga nowy program rządowy, kredyt 2% dla młodych. Także jestem dobrej myśli.
Jeśli klient chciałby kupić mieszkanie z rynku pierwotnego, wtórnego, gdzie możecie znaleźć?
A więc przede wszystkim możemy je znaleźć na naszej stronie internetowej DeveloperGo Białystok, oddział w Białymstoku.
jak i na Facebooku chociażby. Prowadzę też media społecznościowe, a na Facebooku znajdziecie mnie jako Weronika Ostrowska, doradca do spraw nieruchomości. Zapraszam.
Serdecznie zapraszamy. Weroniko, zaczęliśmy od Twoich sukcesów debiutu roku. Życzę Ci dalszych w firmie DeveloperGo. Dziękuję za naszą krótką rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.